Cześć, cześć! Przedstawię Wam książeczkę Usta rzeźbiarki. Jest to opowieść o życiu Aliny Szapocznikow autorstwa Magdy Knedler. I książeczkę mam od wydawnictwa Otwarte. Tak się ona przedstawia. Mamy sztywną obwolutę. Słuchajcie, mam tu na razie na sam początek kilka cytatów dla Was. Trudno jest rzeźbić ruch, bo kamienna bryła łatwo zabija lekkość i wrażenie przemieszczania się. Szpital ją więził, więziło ciało, oddalał się jej świat, który wracał tylko na chwilę, z Rysiem, w odwiedzinach. W szpitalu trudno się umiera. Są rzeczy, malarko, których wcale nie muszę ci tłumaczyć, poznasz szpitale, gryzące zapachy, kwiatki na stołach i uwięzienie w ciele. Dziwnie się wtedy na nie patrzy, prawda? Jak na coś, co trzyma cię w ryzach i ubezwłasnowolnia. Mięso i organy. Jeśli to szwankuje, raczej nieistotne, co masz w głowie. Emocje, refleksje, impulsy, pragnienie wyjść na łąkę, wzięcia gliny w palce, nieważne. Ale i tak dobrze, że są, że jest ten mózg, że jest myślenie i wyobraźnia, że jest sumienie. Tuliła się do Rysia, kiedy ją odwiedzał i pisała mu w listach o miłości. Słuchajcie, czym byśmy byli bez właśnie tej prawdziwej miłości? No, przedstawiam Wam tu opowieść o życiu Aliny Szapocznikow. Czy jednak ważne jest to, że miała żydowskie pochodzenie i wywodziła się z rodziny lekarskiej? Cóż to wszystko ma wspólnego z jej wielkim talentem rzeźbiarskim, skoro w pewnym momencie jej życia całkowicie wszystko się zmieniło? W cytacie macie przekaz jej emocji, kiedy leżąc bezwładnie spostrzegła, że wszystko, co do tej pory miała, nie ma teraz znaczenia. Stało się jakby czymś mniej ważnym. Nikt bowiem z nas nie myśli o swoim ciele. Każdego dnia wstajemy, spożywamy różne posiłki, pracujemy i tak po całym dniu idziemy spać, gdyż czujemy zmęczenie. Pytanie brzmi, my je czujemy, czy nasze ciało? Czy ktokolwiek z nas myśli o nim? Czy wiemy, że bez niego bylibyśmy niczym? Wielu z nas w chwili wielkiej choroby poddaje się jej znaczeniu, jednak właśnie nie ona, nie ta osobistość. Nawet podkreśla to wielokrotnie, że skoro nie poddała się wojnie, to czyż ma prawo poddać się chorobie? Zaczęła więc szukać sposobu, by dalej kontynuować to, co kochała możliwie pomniejszonej sile. Wiecie, ktoś powie, że to książka, która podchodzi może pod biografię, bibliografię. Moim jednak zdaniem to piękna, poetycka opowieść, naprawdę z prawdziwą klasą. Mamy tu sentymentalne wyzwania, niecodzienne zmagania i miłość, którą, no niestety, ale przyszło jej się dzielić.
Jest to wspaniała książka, bardzo poetycko napisana, naprawdę czyta się z wielkim przejęciem. Ona tak bardzo do nas przemawia, przedstawia wszystko, co było. Ona zwraca uwagę na to, na co my w ciągu dnia praktycznie nawet czego my w ogóle nie widzimy. Tu jest wszystko tak pięknie opisane, że ma się ochotę usiąść i po prostu słuchać, a jeszcze najlepiej, żeby to lektor nam wszystko tłumaczył, to już nic, tylko zapadamy w taki ten amorystyczny trans i słuchamy, słuchamy i słuchamy. Także książka jest przepiękna. Bardzo Wam polecam Usta rzeźbiarki, bo w życiu nie chodzi zawsze o to, żeby czytać tylko jakieś tam powieści, opowiadania, jakieś historie życiowe, które są totalnie zmyślone. Czasem warto przeczytać coś naprawdę strasznego, tragicznego, ale co zdarzyło się naprawdę. Bo takie książki naprawdę potrafią do nas mocno przemawiać. Cóż, żegnam się z Wami, kochani. Wspaniała książka, piękna obwoluta, przepięknie wydana. Naprawdę bardzo ją Wam polecam. Jeżeli ktoś lubi taki poetycki styl, to z pewnością się w tej książce odnajdzie. I pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!